Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni, ja mam na imię Emilia i dzisiaj przygotowałam Wam film o mnie. Opowiem Wam o tym, jak się odnajduję, jak funkcjonuję w tureckiej konserwatywnej rodzinie. Zanim jednak przejdę do sedna sprawy, chcę Was prosić o to, abyście zasubskrybowali kanał, jeśli go jeszcze nie subskrybujecie, i zalajkowali film, ze względu na to, że w statystykach widzę, że dużo osób, które nie subskrybują kanału, oglądają film, tak więc zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji. A żeby być informowanym o każdym filmie, nowym filmie, wciśnijcie koniecznie dzwoneczek i zalajkujcie film. Wtedy algorytm będzie wiedział, że coś się dzieje nowego na moim kanale i poszybuje w górę. A teraz zapraszam na film. To będzie pierwszy taki film, w którym się przed Wami otworzę i opowiem więcej o mojej tureckiej rodzinie, o naszych kontaktach. Trochę się dziwnie z tym czuję, ale skoro postanowiłam opowiedzieć, więc to zrobię. Chciałam jeszcze opowiedzieć o tym ze względu na to, że żeby to było taka pozytywny odzew, pozytyw, pokazać Wam pozytywną stronę takiego trudnego związku, może nie związku, a kontaktu właśnie z rodziną. Chcę Wam powiedzieć, że nie warto rezygnować ze związku, jeśli jest udany, pomimo tego, że jesteśmy nieakceptowani na przykład przez rodzinę męża albo różnimy się bardzo od nich kulturowo. Po prostu wystarczy, no i właśnie, jak ułożyliśmy te nasze stosunki, że funkcjonujemy po prostu, wspólnie funkcjonujemy. I nie chodzi mi o, to, o rodzinę moją, czyli o mego męża i mnie, tylko o moją rodzinę męża i mnie i jego rodzinę, o nasze stosunki. Być może słyszeliście takie powiedzenie tureckie, że wychodząc za mąż, nie wychodzimy za mąż tylko za daną osobę, za mężczyznę, a wiążemy się z całą jego rodziną. Tak, to prawda. Tak właśnie jest, więc wybierając męża musimy zwracać uwagę, warto by było zwrócić uwagę na jego rodzinę, ale tak jak widzicie, przykład ja To nie jest najważniejsze. Można się dopasować pomimo ogromnych różnic. Chcę jeszcze wspomnieć o konserwatyzmie. Moim zdaniem są dwa rodzaje tureckiego konserwatyzmu. Pierwszy to konserwatyzm tradycyjny, gdzie Turcy bardzo są przywiązani do swojej kultury i uważają, że ta kultura jest najlepsza, najważniejsza. W takim, w takiej tak konserwatywnej rodzinie myślę, że bym się jeszcze odnalazła, bo mm, lubię kulturę turecką, lubię ją poznawać i nie przeszkadzałoby mi na przykład chodzenie w kwiecistych szarawarach z chustką typu jazma na głowie i na przykład siedzenie przy sofrze, przy takim małym stoliku, który jest, który stawiamy na podłodze, tak? Siedzimy na podłodze po prostu przy takim stoliku. To by mi nie przeszkadzało, oczywiście na krótki czas, gdyby odwiedzając rodzinę dopasowałabym się całkowicie do takiego stylu życiu, życia i nie przeszkadzałoby mi to wcale. Konserwatyzm religijny jest troszkę inny, przynajmniej ten, jaki ja poznałam w rodzinie mego męża. Przywiązanie do religii w ich wydaniu jest naprawdę bardzo, bardzo mocne, wręcz podchodzi, mogę tak powiedzieć, przechodzi w radykalizm od czasu do czasu. I jak się odnaleźć w takiej rodzinie? Najlepiej postawić granice. Najlepiej zamieszkać daleko od rodziny męża, żeby miała jak najmniejszy wpływ na nasz związek. My właśnie tak zrobiliśmy. Najważniejsze jest w takich przypadkach rozmowa z naszym mężem i ustalenie tego, co jest najważniejsze dla naszego związku, co jest ważne. Czy ważny jest kontakt z rodziną, czy nasz partner, mąż poradzi sobie właśnie w przypadku dużych odległości, w przypadku mniejszego kontaktu z rodziną. My na przykład jeździmy do Siwasu raz w roku, a był też taki okres, że to znaczy my jeździmy co roku, ale oni przyjeżdżają do nas bardzo rzadko. Był taki okres pięć lat, kiedy nie odwiedzali nas wcale, ze względu na to, że mieszkaliśmy w mieszkaniu uniwersyteckim. Kobiety w chustkach i w czadorach nie mogły wchodzić na tereny uniwersyteckie. Później zmieniono te, ten zakaz i kobiety w chustkach mogły już wchodzić na tereny uniwersyteckie, na uniwersytet i na przykład właśnie do, na teren lożmanu, czyli mieszkań uniwersyteckich, ale kobiety w czadorach Nadal nie wchodziły. Moja teściowa i siostry mego męża noszą czadory, więc przez pięć lat naszego mieszkania w mieszkaniu uniwersyteckim one do nas nie przyjeżdżały. My odwiedzaliśmy ich co roku, ale oni niestety nas nie, nie odwiedzali. W przypadku tak dużych różnic kulturowych ważne jest postawienie granic, moim zdaniem. I uważam, że te granice powinien postawić partner lub mąż, a nie my. Albo tak było, tak tego wymagał przykład mojej teściowej być może. Moja teściowa jest teraz już mniej, nastąpiła odwilż, że tak powiem, w jej charakterze, ale była bardzo despotyczną osobą i ona rządziła w rodzinie. Więc moja rozmowa z nią nic by nie dała tak naprawdę. Dlatego mąż postawił granicę. Od początku powiedział, że on wybrał sobie żonę, a nie synową dla teściowej, bo synowa zawsze marzyła o tym, że to ona wybierze żonę obu synom. Na szczęście tak się nie stało. Jeden i drugi syn wybrali sobie partnerki sami. W jaki sposób stawiał granice mój mąż? Ja, kiedy przyjeżdżałam pierwszy raz do rodziny męża, oni wiedzieli, kim jestem. Ja byłam przez resztę rodziny akceptowana przez siostry, brata, przez ojca mego męża. Nie akceptowała mnie jedynie teściowa, ze względu na to, że mnie nie wybrała, że to nie, nie, nie jestem synową, o jakiej ona marzyła, jaką ona by chciała mieć. Ze względu na to, że moja teściowa jako drogę życiową obrała takie jakby misjonerstwo, po prostu uważała, że jej droga w islamie jest najlepsza i wszystkie kobiety, wszystkie dziewczyny powinny ją wybrać, tą drogę właśnie, i powinny właśnie nosić czador, czarny czador. I wiele młodych dziewczyn przekonała do tego, żeby zdjęły, zmieniły chustkę, nie zdjęły chustkę, bo chustkę nadal noszą, ale zmieniły chustkę właśnie na taki czador. No i kiedy pojawiłam się ja, osoba zupełnie inaczej podchodząca do religii, Byłyby oczywiście starcia w rodzinie. Ale żeby im zapobiec, mój mąż od razu powiedział, że temat religii ma być niepodejmowany. Raz tylko moja teściowa zapytała mnie, czy mam zamiar nałożyć chustkę, czy mam zamiar nosić chustkę. Ja wiedziałam, że nie mogę dać jej tematu, który ona mogłaby rozwinąć, tak? Nie mogę powiedzieć, że a, ja uważam tak i tak. Nie. Musiałam też postawić granice, tak? Nie mogłam w jakiś sposób dać jej do zrozumienia, że moje poglądy są takie albo takie. Ja po prostu powiedziałam, że zostałam wychowana w zupełnie inny sposób, w zupełnie innej rodzinie i moi rodzice nie zgodziliby się, źle by odebrali moją zmianę. Wiedzieliby, czyli dałam jej do zrozumienia, że moi rodzice wie-, wiedzieliby i odbieraliby to w ten sposób, że zostałam zmuszona przez nią do noszenia chustki. Dlatego moja teściowa więcej tego tematu już nie poruszała. Kolejne, co mogło prowadzić do konfliktów między mną a teściową, było tak zwane usługiwanie, służenie, czyli po prostu ja oczekiwano ode mnie, że, to znaczy teściowa oczekiwała ode mnie, że będę jej usługiwała i ona o tym otwarcie mówiła. Gdy byłyśmy na jakimś spotkaniu u jej koleżanek, otwarcie mówiła, że ona oczekiwała ode mnie usługiwania właśnie, ale czegoś takiego nie dostała, więc czegoś takiego nie ma, więc no trudno, musiała się z tym pogodzić. Nie raz, nie dwa, takie, takie słowa padały. Jak to rozwiązał mój mąż? Po prostu powiedział, że czegoś takiego nie będzie. Przez swoje zachowanie również dał do zrozumienia teściowej, że on się nie zgadza na moje właśnie w ten sposób usługiwanie. Musicie też pamiętać, że usługiwanie a pomoc to są dwie różne sprawy. Ja jak najbardziej pomagam, robię różne rzeczy w, u, w domu u mojej teściowej. Razem przygotowujemy posiłki, razem sprzątamy. To jest zupełnie co innego. Mówiąc o tym usługiwaniu, chodzi mi o to, że na przykład teściowa sobie siedzi, nie, nie robi, tak samo jej córki, a ja jak kopciuszek miałabym biegać i wszystko robić sama. Raz tylko moja teściowa w bardzo nieładny sposób zwróciła się do mnie, żebym przyniosła coś i mój mąż wtedy zareagował. Reakcja była natychmiastowa, bardzo ostra reakcja, dlatego więcej takie coś się nie powtórzyło.
I dlatego zwracam Waszą uwagę na to, żeby reagowali Wasi partnerzy, Wasi mężowie i nie mówili do Was, że no wytrzymaj, bo to tylko kilka dni, kilka dni będziemy u teściów i dasz radę. Nie, czegoś takiego nie powinno być. Oni powinni być twardo po Waszej stronie, bo inaczej, tak jak to mówi mój mąż, dasz palec, a teściowa będzie chciała całą rękę. I z czasem, kiedy moja teściowa zrozumiała, że ja nie spełnię jej oczekiwań, nie będę taką synową, jaką ona sobie wymarzyła, bo ja jestem taką żoną, jaką wymarzył sobie jej syn, a nie ona. <laughs> I zaczęło się wszystko układać po prostu. Ona, kiedy ja przyjeżdżam tam, ja wiem, że razem przygotujemy śniadanie, razem przygotujemy, przygotujemy obiady, ale nikt nie ma problemu z tym, że ja na przykład mogę wyjść z mężem na miasto cały dzień. Możemy tam, no chodzimy po prostu, żeby zwiedzić, żeby odwiedzić znajomych, żeby coś zjeść na mieście. Bo przez pewien czas było tak na przykład, że kiedy przyjechaliśmy, musieliśmy cały czas nasz czas spędzać z rodziną. Problemem było to, że wyjdziemy właśnie na miasto i zjemy coś na mieście. No, różne dziwne problemy były, nie będę Wam o wszystkim opowiadać, bo po co? Ale z czasem, kiedy my nie po prostu granice, które ustaliliśmy, nie, nie pozwalaliśmy jej ich przekroczyć. Wszystko się ułożyło. A jak jest ze mną, jakie jest moje podejście do rodziny mego męża? Powiem Wam, że ja od samego początku akceptuję ich takimi, jacy są. Ta ich religijność, powiem Wam, że będąc tam, człowiek czuje taki spokój, relaks nawet, bo dzień jest z góry ustalony według pór modlitw. Wiadomo, co będziemy robić. To jest, po pewnym czasie to jest monotonne, ale no to daje taki wewnętrzny spokój. Nie wiem, czy w tym roku uda nam się pojechać do Siwasu, ale mam nadzieję, że tak, bo w zeszłym roku nie udało mi się, ale w tym roku chciałabym Wam przedstawić siostrę mego męża. Ona się zajmuje sztuką, sztuką kaligrafii, tak zwanym teship, teship to się nazywa. Brat jeździ konno, no naprawdę oni mają swoje, swoje hobby, swoje zainteresowania, każdy robi coś i to nie jest tak, że oni żyją tylko religią. Nie, to są naprawdę wspaniali, wartościowi ludzie.
Tylko właśnie konserwatyzm mojej teściowej, jej oczekiwania mogły być problemem, byłyby problemem właśnie w naszym związku, gdyby nie to, że postawiliśmy granice. I na tym kończę mój film. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Przybliżyłam Wam odrobinę e, mojej sytuacji. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz!